Należy pamiętać, że na takim przejeździe kolejowo-drogowym migające czerwone światło oznacza zakazowe oznaczenie światłowe ulicy światło.
Przy przejeździe kolejowym na ulicy Wiatraki w Łukowie odbyła się konferencja prasowa przedstawicieli spółki P K P P L K. Podczas spotkania podsumowano projekt Poprawa bezpieczeństwa na skrzyżowaniach linii kolejowych z drogami.
Jest to jeden ze stu osiemdziesięciu dwóch przejazdów modernizowanych w ramach projektu pod nazwą Poprawa bezpieczeństwa na skrzyżowaniach linii kolejowych z drogami. Etap pierwszy, część przejazdowa. W całości finansowany z, ze środków unijnych. sto osiemdziesiąt dwa przejazdy kosztowały dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Na terenie województwa lubelskiego wyremontowano szesnaście przejazdów kolejowo-drogowych, w tym właśnie ten, na którym się znaj-, znajdujemy. Przed modernizacją był tutaj przejazd kategorii D, który nie posiadał zabezpieczeń, jakie tutaj widzimy. Był oznakowany tylko znakiem stop i krzyżem świętego Andrzeja. W trakcie modernizacji zostały zabudowane urządzenia zabezpieczające ruch drogowo-kolejowy w postaci, w postaci rogatek, sygnalizatorów, a także system telewizji użytkowej, który ma na celu rejestrację obrazu w obrębie całego przejazdu, łącznie z rejestracjami przejeżdżających pojazdów. Także w ramach tego projektu podnieśliśmy bezpieczeństwo na skrzyżowaniach linii kolejowych z drogami.
Jak po modernizacji wygląda przejazd na ulicy Wiatraki?
Przejazdy kolejowo-drogowe, tak jak ten tutaj, który widzimy w kategorii B, to najwyższy standard bezpieczeństwa. Przejazd działa w ten sposób, że w momencie, kiedy koło pociągu najedzie na czujnik, rozpoczyna się proces zamykania przejazdu. Najpierw przez trzynaście sekund mamy sygnał dźwiękowy i sygnał na sygnalizatorze światło czerwone migające. Później przez okres dziesięciu sekund zamyka się rogatka i później jeszcze przez okres sześciu sekund po zamknięciu rogatki wjeżdża pociąg na przejazd. Czyli mamy trzydzieści sekund dla osoby, która korzysta z ruchu drogowego na, na to, żeby być bezpiecznym. Tak? Z tego wynika, że ten przejazd jest absolutnie bezpieczny.
W ramach podnoszenia bezpieczeństwa na przejazdach kolejowych miejsca te wyposażono również w specjalne naklejki.
Wszystkie przejazdy na sieci, to jest około czternastu tysięcy przejazdów, w roku dwa tysiące osiemnastym zostały wyposażone w takie żółte naklejki. Na tej naklejce znajduje się, y, trzy zasadnicze podstawowe numery. Jest to numer identyfikacyjny tego przejazdu, czyli odczytujemy tutaj nazw-, numer linii zero dwadzieścia sześć i kilometr tego przejazdu dwa zero trzynaście. Następny numer to jest numer sto dwanaście. One, y, nam, y, przy-, podwyższają bezpieczeństwo, co ostatnio, y, bardzo dużo przypadków było takich, y, gdzie skorzystaliśmy z tego i ludzie skorzystali, czyli po prostu to działa. Jeszcze wyjaśniając to, gdzie one są. Tutaj na tym przejeździe są na napędach tych, y, rogatkowych. Natomiast na przejazdach, które nie posiadają tych napędów, są na krzyżach Świętego Andrzeja na dolnym ramieniu i na ka-, każdy przejazd posiada taką naklejkę od wewnętrznej strony, czyli od szyn.
Projekt Poprawa bezpieczeństwa na skrzyżowaniach linii kolejowych z drogami, którego podsumowanie odbyło się w Łukowie, był wart około dwustu pięćdziesięciu milionów złotych. Był współfinansowany ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko w kwocie prawie stu dziewięćdziesięciu czterech milionów złotych.